Jednorazowe ustawianie szerokości geograficznej. Montaż Virtuoso wymaga jednorazowego podania szerokości geograficznej. Bez tej informacji montaż będzie pracował nieprawidłowo. Po zmianie miejsca, w praktyce zmianie większej niż jeden stopień, należy operację powtórzyć. Ustawienie szerokości odbywa się w następujący sposób. Ustal lokalną szerokość geograficzną według mapy lub G P S. Przykładowo dla Warszawy będzie to około pięćdziesiąt dwa stopnie szerokości geograficznej północnej, dla Krakowa pięćdziesiąt stopni, a dla Trójmiasta pięćdziesiąt cztery stopnie. Obracamy teleskop w osi wysokości tak, aby ustawić na jej skali wartość zero. Wyłączamy i włączamy zasilanie. Po ponownym włączeniu zasilania obracamy teleskop w osi wysokości, tak aby na skali ustawiona została lokalna szerokość geograficzna. Wciśnij jednocześnie przyciski dwa B i trzy C. Dane o szerokości geograficznej zostaną przekazane do systemu. Użytkowanie montażu w obserwacjach krajobrazowych. Montaż Virtuoso po uruchomieniu automatycznie aktywuje wprowadzenie za ruchem sfery niebieskiej, co przy obserwacjach krajobrazowych jest oczywiście niepożądane. Aby wyłączyć prowadzenie, należy wcisnąć kombinację przycisków jeden A i dwa B. Podczas obserwacji krajobrazowych można obracać urządzenie ręcznie, po zluzowaniu blokad, bądź też przy użyciu przycisków na panelu sterującym. Montaż Virtuoso potrafi zapamiętać do sześciu pozycji w systemie azymutalnym. Skieruj montaż z zainstalowanym teleskopem lub aparatem fotograficznym w kierunku interesującego obiektu. Wciśnij kombinację przycisków Set oraz jednego z przycisków od A do F. Bieżąca pozycja montażu zostanie zapamiętana jako położenie A, B, C i tak dalej w zależności od wciśniętego przycisku. Wciśnij przycisk Go wraz z jednym z przycisków od A do F, aby automatycznie skierować teleskop na jedną z zapamiętanych pozycji. Wciśnięcie i przytrzymanie przycisku dwa B pozwoli wyłączyć podświetlenie klawiatury. Montaż Virtuoso pozwala na wyzwalanie migawki niektórych aparatów fotograficznych. Możliwe jest wykonanie zdjęć w sześciu wcześniej zaprogramowanych pozycjach montażu, od A do F. Aparat fotograficzny powinien pozwalać na wyzwolenie migawki za pomocą gniazda jack o średnicy dwa i pół milimetra. Do zestawu dołączony jest specjalny kabel w tym standardzie. Skieruj aparat w stronę pierwszego z obiektów. Zapisz położenie za pomocą kombinacji przycisków Set oraz jednego z przycisków od A do F. Skieruj w kierunku kolejnego, zapisując następne położenia. Wciskając przyciski od jeden do pięciu, wybierz prędkość przesuwania między położeniami. Wciśnij jednocześnie przyciski Go i Set. Montaż zacznie przesuwać się pomiędzy zaprogramowanymi pozycjami. Po osiągnięciu każdej z pozycji montaż zatrzyma się i wyzwoli migawkę, po czym będzie kontynuował obrót aż do ostatniej pozycji.
Montaż zatrzyma się w ostatniej pozycji i pozostanie nieruchomy na krótki czas, a następnie rozpocznie fotografowanie od pozycji A i powtórzy serię. Opcję powtarzania można wyłączyć poprzez wciśnięcie przycisku Go podczas wykonywania serii. Domyślny czas wyzwalania migawki przez montaż to trzy sekundy. Możliwa jest zmiana tego czasu poprzez wciśnięcie przycisków od A do F i przycisku Down w czasie wykonywania sekwencji. Możliwe jest ustawienie czasu wyzwalania od jednej do dziesięciu sekund. Wciśnięcie przycisku Set podczas sekwencji spowoduje chwilowe wstrzymanie jej wykonywania. Całkowite wstrzymanie procedury uzyskujemy poprzez jednoczesne wciśnięcie przycisków Down i Right. Tryb Timelapse. Montaż Virtuoso może być również wykorzystywany do wykonywania ruchu pomiędzy zaprogramowanymi pozycjami bez zatrzymywania się. W ten sposób można wykorzystać montaż do płynnego przesuwu z wykorzystaniem kamery wideo bądź też do fotografowania techniką timelapse. Skieruj aparat w stronę pierwszego z obiektów. Zapisz położenie za pomocą kombinacji przycisków Set oraz jednego z przycisków od A do F. Skieruj w kierunku kolejnego, zapisując następne położenia. Wybierz przyciski od jeden do pięciu, aby ustawić prędkość obracania. Aby uruchomić tryb timelapse, należy jednocześnie wcisnąć przyciski Go i Down. Podczas wykonywania obrotu użytkownik może wstrzymać ruch montażu, wciskając przycisk Set. Wciśnięcie przycisku Down i Right zatrzymuje procedurę. Jeśli sąsiadujące ze sobą pozycje w pamięci, na przykład D i E, ustawione są jednakowo, wówczas druga z pozycji zostanie pominięta. Montaż przemieści się do pozycji F z pominięciem pozycji E. Obie osie montażu poruszają się jednocześnie z prędkościami proporcjonalnymi do przesunięcia w danej osi. Obie uruchamiają się i zatrzymują w tym samym momencie. Inaczej mówiąc, montaż przesuwa się po najkrótszych łukach, koordynując obie osie. Montaż umożliwia fotografowanie panoramy, zarówno klasycznie, poprzez obrót w poziomie, jak i w równoległych pasach. Panoramowanie należy rozpocząć od określenia pola widzenia obiektywu. Wypoziomuj montaż. Wyłącz i włącz zasilanie montażu Virtuoso. Popatrz przez wizjer aparatu. Zapamiętaj charakterystyczny szczegół w narożniku pola widzenia, a następnie przy użyciu przycisków kierunkowych przesuń pole widzenia tak, aby szczegół ten znalazł się dokładnie w centrum pola widzenia.
Wciśnij przycisk Set pięć i jeden A, aby zapamiętać pozycję. Procedura ta powoduje pomiar połowy przekątnej pola widzenia, a co za tym idzie, dostarcza informację o polu widzenia do systemu. Podczas fotografowania aparat będzie przesuwany tak, aby około trzydzieści procent pola widzenia pokrywało się. Ma to ułatwić późniejsze składanie panoram. W kolejnym kroku ustawiamy dolne ograniczenie wysokości panoramowania. Przyciskami Up-Down przesuwamy pole widzenia w dół. Po osiągnięciu minimalnej wysokości, na jakiej chcemy tworzyć panoramę, wciskamy przyciski Set i Down. Ograniczenie górne dla wysokości określamy tak samo, obracając pole widzenia do góry i na końcu wciskając Set pięć i Up. Ustawiamy limity w azymucie. Obracamy montaż w lewo przyciskiem Left. Dochodzimy do miejsca, w którym chcemy rozpocząć panoramowanie. Ustalamy ten punkt przyciskami Set pięć i Left. Następnie obracamy montaż w azymucie w kierunku przeciwnym, do prawego krańca i wciskamy Set pięć i Right. Bardzo ważna uwaga, jeśli chcemy wykonać pełną panoramę trzysta sześćdziesiąt stopni, nie obracamy głowicy o trzysta sześćdziesiąt stopni. Wystarczy przy nieruchomej głowicy wcisnąć kolejno Set pięć Right i Set pięć Left. Dwa identyczne położenia przekazane do systemu informują system o zakresie panoramowania trzysta sześćdziesiąt stopni w azymucie. Aby uruchomić panoramowanie, należy wcisnąć kombinację przycisków jeden A i trzy C. Montaż zacznie powoli przesuwać się w poziomie, zatrzymując się w położeniach zależnych od pola widzenia aparatu. Panorama wykonywana będzie w pasach poziomych. Po ukończeniu danego pasa system przesunie pole widzenia w pionie i rozpocznie panoramowanie kolejnego pasa. Migawka wyzwalana jest w momentach zatrzymania przy pomocy dołączonego kabla. Podczas panoramowania możliwe jest wstrzymanie operacji poprzez wciśnięcie przycisku Set. Domyślnie montaż zatrzymuje się w wyznaczonych pozycjach przez trzy sekundy. Niekiedy może być to czas zbyt krótki dla prawidłowego ustawienia autofokusa i wykonania zdjęcia. Możliwe jest przedłużenie czasu zatrzymania. Zmiany dokonujemy wciśnięciem kombinacji Down i jednego z przycisków od A do F. Aby całkowicie zakończyć operację panoramowania, wciskamy kombinację przycisków Down i Right. Informacje o polu widzenia są zapamiętywane nawet po wyłączeniu. Jeśli następnym razem zastosujemy ten sam obiektyw z tą samą ogniskową, to można pominąć etap ustawienia pola i przejść od razu do ustawienia limitów pionowych i poziomych.